Dzień dobry, dzień dobry moi kochani widzowie portalu telewizyjnego Siewietv. Jestem przed drugim liceum ogólnokształcącym imienia Jana Pawła II w Zduńskiej Woli na okoliczność Dnia Postaci Bajkowych i Filmowych. Uczniowie na dzisiejsze lekcje mieli się poprzebierać właśnie w różne postaci z bajek, z filmów. Jestem bardzo ciekawa, jak to wypadnie. No kochani, po prostu zapraszam, wchodzimy i będziemy kręcić, pytać i zapraszam do oglądania. Chodźcie. Drodzy widzowie, tak jak powiedziałam wcześniej, jestem w liceum, w drugim liceum imienia Jana Pawła II w Zduńskiej Woli. Jestem z grupą przebierańców, można <laughs> powiedzieć, tak? Znaleźli się tacy odważni, którzy poprzebierali się za różne postaci z bajek, z filmów. No, chciałabym teraz dowiedzieć się, no nie wszystkie, ja nie wszystkie postaci poznaję. Bardzo proszę, żebyście mnie tutaj uświadomili, z jakich to bajek, z jakich filmów te fajne stroje. Bardzo proszę. Domyślam się, że tutaj ciapeczki to...
Tak, my jesteśmy reprezentantami klasy maturalnej. Byliśmy 101
101. Tak.
Dalmatyńczykami. Niestety teraz jesteśmy mniej liczni, ale cała klasa była przebrana.
Super, świetnie. No tutaj też widzę, tak, jakiś motyw filmowy.
No, Alwin i wiewiórki.
Alwin i wiewiórki. No ale tak myślę, że najcudowniej to wypadła pani profesor.
No nie, nie, tutaj jesteśmy, nie, tutaj nie ma żadnej pani profesor, to jest same Cruelle. No.
<laughs> Tak, jest, są dwie Cruelle, czyli Cruelle mogą być dwie. Cudownie. Bardzo proszę, powiedzcie, skąd taka inicjatywa takiego dnia w szkole, w czasie zajęć, tak, szkolnych, lekcyjnych, przebierania się właśnie w takie bajkowe postaci?
Może poprosimy panią przewodniczącą naszego samorządu.
Bardzo proszę. Proszę się przedstawić.
Ja jestem Hanna Jędrzysiak z drugiej C i właśnie tym dniem chcielibyśmy tak zrobić taką luźną atmosferę przed maturami, ale również też zrobić z miłym krokiem wejść w ferie, które są przed nami.
No tak, dzisiaj ostatni dzień nauki przed feriami. Słuchajcie, kochani, wiem, że też tutaj są uczniowie z klasy maturalnej. No bardzo proszę, wypowiedzcie się.
Właśnie, Przemuś, prosimy.
Stres przed maturą?
Przemuś, Wiktoria.
Czy się stresuję przed maturą?
Nie. To dobrze, brawo, gratuluję.
No ale takie dni jeszcze bardziej umilają ten czas i jednak mimo tego, że
Zresztą widać to dzisiaj.
Tak.
widzimy, że matura za rogiem, to można się jeszcze trochę pobawić.
Oczywiście, troszeczkę szaleństwa odrobina przed takim stresem, no jednak to jest egzamin taki pierwszy, bardzo poważny w życiu. To myślę mocno stresujący. Fajnie troszeczkę się jednak zresetować, rozerwać. Super.
Nasza młodzież wszystko wie, umie, także chyba się nie stresujecie, prawda? Nie.
Tak jak powiedziałem.
Są dobrze przygotowani. Także
Świetnie. I jaki to profil klasy?
Europejski.
Europejski. I słyszałam też tutaj, że biologiczno-chemiczny też, tak?
Tak, mamy jeszcze językowy.
Mhm. No świetnie. Słuchajcie, no to cóż, życzę Wam wszystkiego dobrego, połamania piór <laughs> na maturze dla maturzystów. Kochani, wszystkiego dobrego, sukcesów w życiu. Bardzo dziękuję.
dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Naszej kochanej młodzieży dziękujemy za to, że się potraficie bawić i myślę, że